Witam Was serdecznie, już czekamy na Was, bo dzisiaj mamy bardzo ważny dzień, odświętny. Przez cały wrzesień rozmawialiśmy o czym? Jak myślicie? O bezpieczeństwie właśnie. I dzisiaj mamy szczególnych gości. Zaraz oddam mikrofon osobom, które zorganizowały to całe przedsięwzięcie. A Was proszę do tego, abyście byli uważni, myślący, bo popatrzcie, ile niespodzianek na Was czeka tutaj przed tą ścianą. No, za chwileczkę zaczynamy.
Serdecznie i witam Was. Nazywam się Magda i będę miała okazję przeprowadzić z Wami fajny konkurs.
Dzień dobry, nazywam się Darek i również przeprowadzę konkurs z Magdą oraz Basią z Grzegorzem Krystianem. Witamy Was serdecznie na drugiej edycji akcji Po pierwsze Bezpieczna droga do szkoły. Jest to akcja skierowana dla Was, najmłodszych uczestników ruchu drogowego, pieszego, jak i również i na rowerach.
Witamy serdecznie również Panią Dyrektor Elżbietę Sudoł-Wasyliszyn. To dzięki jej uprzejmości, to właśnie dzięki jej uprzejmości możemy dzisiaj zorganizować ten konkurs. Dziękujemy w tym miejscu za serdeczne wsparcie i pomoc.
Witamy Panią poseł na Sejm, Panią Renatę Butryn, członka Sejmowej Komisji Edukacji Narodowej i Młodzieży, która obejmie, obejmę, obie, objęła patronat honorowy nad tą akcją.
Witamy również komendanta Powiatowej Straży Pożarnej w Stalowej Woli, Tadeusza Niedziałka.
Witamy Medyczną Szkołę Policealną i Panią Barbarę Ozga. Witamy przedstawicieli policji, która przeprowadzi tutaj lekcję bezpieczeństwa. Witamy również lokalne media, telewizję miejską Diana, telewizję Stella, Sztafetę, między innymi głównego patrona dzisiejszej, medialnego dzisiejszej akcji. Zapraszam teraz Panią Dyrektor.
Mnie się wydaje, że już wszystko powiedziałam, bo tak naprawdę to czekamy na tą część zasadniczą, na gości, którzy nam przypomną, jak bezpiecznie zachować się w różnych sytuacjach. I, i wy chyba też na to czekacie, prawda? No właśnie, właśnie, ale słuchajcie, rzadko kiedy będziecie mieli okazję usłyszeć słowa skierowane do Was przez takich gości, jakich mamy dzisiaj. Prawda, panie Dariuszu? Myślę, że jeśli Państwo chcieliby coś do nas powiedzieć, to byłoby nam bardzo, bardzo miło. Razem.
Jeszcze poproszę panią Ozgę, razem wystąpimy drużynowo, myślę. <laughs> Tak. Drogie dzieci, z radością do Was przybyłam, ponieważ wcześniej byłam nauczycielką. Zamiast, zanim zostałam posłem, byłam nauczycielką i uczyłam dzieci. Pracowałam również z takimi małymi dziećmi jak Wy. I powiem szczerze, że jak weszłam do szkoły, to, to moje serce zaczęło mocniej bić. Tak bardzo mi się podoba gwar szkolny, ruch na korytarzu i, i uśmiechnięte twarzyczki dzieci. Mam nadzieję, że będziecie się dzisiaj uśmiechać cały czas. Te nagrody do Was przyjechały z Warszawy, z Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Otóż wszyscy dorośli myślą o tym, jak sprawić, żeby dzieci nie były uczestnikami wypadków drogowych. Co zrobić, żeby dziecko na drodze było widoczne z daleka, żeby kierowca wiedział, jak ma się zachować, kiedy dziecko idzie ulicą, a z drugiej strony, żeby dziecko wiedziało, co ma zrobić, jak ma przejść przez ulicę, jak ma się poruszać poboczem i co ma robić, jak jedzie na rowerze. A wiem od pani dyrektor, że w tej szkole dzieci chętnie uczestniczą w wycieczkach rowerowych. Czy z Was ktoś już jeździ na rowerze? Podnieście rękę. O, to tym bardziej. Tak, ja myślę, że pod opieką rodziców, ale kiedyś będziecie sami jeździć, prawda? Dobrze, więc wszystkie te rzeczy, które dzisiaj otrzymacie w ramach nagrody, pomogą Wam bezpiecznie na tych rowerkach się poruszać. I my tutaj jesteśmy po to, żeby Wam pomóc zapamiętać te elementy, które będą Wam pomocne, żebyście się czuli bezpieczni. Oddaję głos panu komendantowi.
A ja, a ja powiem tak. W każdej szkole robimy spotkania z młodzieżą, za chwilę komendant, z młodszą młodzieżą, bo tak zawsze mówię, z młodszą młodzieżą, pada pytanie, kto z Was zechciałby chodzić w mundurze?
I jest taka bajka, jak Wojtek został strażakiem i jak się zapytamy, kto zechciałby chodzić w mundurze i uczyć innych, tak jak my teraz uczymy, to okazuje się, że wszyscy. I tam teraz zadam pytanie, kto z was zechciałby zostać strażakiem bądź strażaczką? No i już mamy więcej jak połowę, czyli wszyscy będą w straży, nic się nie będzie palić, nic się nie będzie dziać na drogach. Ja powiem, że oprócz straży do wszystkich działań ratowniczych, o których będą dzisiaj mówili koledzy, jak przyjadą ze sprzętem za chwilę, wyjeżdża taka trójka. Jest nas trzy osoby, trzech muszkieterów, albo trzy muszkieterki. Strażak, policjant i ratownik medyczny lub lekarz. I patrząc czasami na ulicy, jak idziecie na spacerze z rodzicami, jak idziecie na spacerze z waszej szkoły, czasami widzicie, jak mkną samochody policji, straży i pogotowia. Dzisiaj w skali naszego kraju mamy centra, które zbierają informacje i te centra właśnie dysponują te trzy siły, bo te trzy osoby, te trzy służby mają za zadanie nieść pomoc w jednym czasie. Jak to się odbywa, w jaki sposób, to myślę, że jak przyjadą moi koledzy z samochodami, będzie można sobie pooglądać, ale my musimy się zająć tutaj na tej lekcji, jak nie dopuścić do tego, żeby te trzy służby wyjeżdżały. Dlatego tutaj chciałbym, żebyście, wynosząc z tych zajęć jak najwięcej informacji, przyczynimy się do bezrobocia w tych trzech służbach. Żeby te służby przyjeżdżały do Was bawić się, wylewać lodowisko, robić konkursy jazdy na rowerze czy inne ćwiczenia, a nie musiały jeździć do działań ratowniczych, bo to jest później najgorszy element, jak się trzeba wybierać i jechać na sygnale.
Witam Was wszystkich serdecznie. Jest nam bardzo miło, że zostaliśmy po raz kolejny zaproszeni na spotkanie przez Was. O tym, o czym będziemy dzisiaj mówić, praktycznie Pan Komendant już wszystko powiedział. Dlatego nie będę Was zanudzać, ponieważ za chwilę znowu się spotkamy i przedstawię Wam krótki film o tym, jak należy bezpiecznie zachowywać się na drodze, jak przestrzegać przepisów, a w tym wszystkim też pomożą, pomogą nam y, nagrody, które są dla Was dzisiaj przygotowane. I ten film będzie bardzo fajną demonstracją do tego, byście ich y, używali w sposób zgodny i prawidłowy. Także będę kończył i za chwilę znowu się spotkamy. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem nauczycielką w medycznej szkole policealnej, niedaleko tutaj. Ym, Wszyscy moi uczniowie są ubrani na czerwono, być może będą kiedyś ratownikami medycznymi. Przyjecha- przyszliśmy do Was ym, po to, żeby nauczyć Was udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Oby się ta pomoc przedmedyczna nigdy, y, oby ona nigdy nie była potrzebna, ale y, każdy z nas, i dorosły, i dziecko, powinien umieć udzielać pierwszej pomocy przedmedycznej, czyli takiej, zanim przyjedzie pogotowie.